Czyli zaśpiewam piosenkę Sylwii Grzeszczak pod tytułem Tamta Dziewczyna. Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd, w tej samej głowie czasem przypomina mnie, a ma siebie jaką miewa małą ktą. a kiedy trzeba umiejętność namówić mówić nie, czy na pewno, czy już znasz, ja ona nie chce być. Taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być. Taka sama jak ja. Którą z nas chcesz kochać, którą z nas. Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz, ma się wymarzyć i tak zazdroszczę jej, bo właśnie taką byłam, nim przyszedłeś tu i w głowie wciąż jeszcze mam tyle snów, a razem dawno już nie dotykamy gwiazd. Tamtą dziewczyną mogę stać się jeszcze raz, ona nie chce być. Taka sama jak ja, nie was, nic i. Nie zamierza się bać, nie zatrzyma się, kiedy ty będziesz chciał. Ona nie chce być taka sama jak ja. Którą z nas chcesz kochać? Którą z nas? Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma się by marzyć, i tak zazdroszczę jej. Ona nie chce być, taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być, taka sama jak ja, no nie chce być, taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być. Takie samo jak ja a, -a, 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 -a z nas chcesz kochać? który z nas? Tamta dziewczyna Tak mało o niej wiesz Ma siłę by marzyć I tak zazdroszczę jej 嗯。<laughs>